Cześć, ja nazywam się Bartłomiej Dzierwa i wraz z Szymonem Kwapiszewskim chciałbym Was powitać na podcaście maturalnym tworzonym przez Akademię Historii. W ramach tego podcastu przedstawiamy Wam istotne zagadnienia historyczne, ciekawostki, a także rady maturalne. Miłego słuchania. Dziś słowo Sajgon w języku potocznym oznacza chaos, nieporządek czy zamieszanie. Źródło tego słowa jest natomiast bardzo konkretne. Pochodzi od miasta, które przez dziesięciolecia było centrum wydarzeń w Azji Południowo-Wschodniej. Zaledwie kilkadziesiąt lat wystarczyło, by region z tamtym miastem całkowicie się przekształcił. Od kolonii, poprzez kraj okupowany i podzielony, po państwo pogrążone w długoletniej wojnie. Wietnam przeszedł sporą ewolucję. Od państwa pod francuskim panowaniem po pole bitwy dwóch światowych systemów – kapitalizmu i komunizmu. A wspomniany na początku Sajgon, czyli stolica antykomunistycznej Republiki Wietnamu, stał się symbolem. Dla jednych upadku i kompromitacji, dla drugich zjednoczenia. Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu maturalnego. Dziś opowiemy o przemianach, które w latach 1945-1975 odmieniły Wietnam. Cofniemy się do 1945 roku i krok po kroku prześledzimy wydarzenia, które ostatecznie doprowadziły do zdobycia Sajgonu przez wojska Komunistycznej Demokratycznej Republiki Wietnamu 30 lat później. Na początek, żeby zrozumieć, co się działo w Wietnamie, dlaczego trwające tam wojny były długie i zacięte, musimy cofnąć się do czasów, gdy nie istniało jeszcze niepodległe państwo wietnamskie. Konkretnie o niecałe 150 lat. Od końca XIX wieku tereny dzisiejszego Wietnamu wchodziły w skład francuskich Indochin, kolonii, która obejmowała również Laos i Kambodżę, czyli słowem tereny Półwyspu Indochińskiego. Wietnamczycy przez dekady pozostawali pod silnym wpływem kultury francuskiej, administracji kolonialnej, gospodarczej eksploatacji. Lokalne elity były francuskojęzyczne, no a próby zmiany tego stanu rzeczy spotykały się z represjami. Mimo to w latach 30. XX wieku zaczęły się stopniowo pojawiać ruchy niepodległościowe. W tym pojawił się ruch komunistyczny, który stopniowo zyskiwał na znaczeniu. On, jak się okaże, będzie miał dla nas duże znaczenie. Jedną z najważniejszych postaci ruchu komunistycznego był Ho Chi Minh. Urodził się on pod koniec XIX wieku. Przez lata mieszkał w Europie, później w Związku Radzieckim, w Chinach. Jeszcze będąc w Francji zaangażował się w ruch komunistyczny. Następnie Ho Chi Minh, korzystając ze zdobytego doświadczenia, zaczął współorganizować fundament nowoczesnego ruchu rewolucyjnego w Wietnamie.
W czasie II wojny światowej sytuacja w Indochinach się zmieniała. Jak pamiętamy, 10 maja 1940 roku Trzecia Rzesza rozpoczęła agresję na kraje Beneluxu, na Francję, no i ta ostatnia była zmuszona podpisać rozejm 22 czerwca 1940 roku. Powstał kolaboracyjny reżim z siedzibą w Vichy. Upadek Francji wywołał wstrząs na świecie. Jednym z państw, które zareagowało na te wydarzenia, była Japonia. Dostrzegła słabość europejskich mocarstw kolonialnych, no i rozpoczęła stopniową ekspansję w Indochinach, szykując się do przyszłej wojny na Pacyfiku. Co ciekawe, Japonia utrzymała francuską administrację kolonialną, która była lojalna wobec rządu Vichy, ale oczywiście to Japończycy kontrolowali terytorium i to oni podejmowali kluczowe decyzje. W tych warunkach Ho Chi Minh utworzył w 1941 roku Ligę na Rzecz Niepodległości Wietnamu. Przeszła ona do historii jako Wietmin. Była to organizacja o charakterze zarówno narodowo-wyzwoleńczym, jak i komunistycznym. Wietmin rozpoczął działania partyzanckie przeciwko japońskim wojskom okupacyjnym, zyskując dzięki temu poparcie wśród ludności wiejskiej. Stopniowo rozbudowywano też struktury podziemnego państwa, no i jak się potem okaże, doświadczenie partyzanckie mocno się przyda wietnamskim komunistom. We wrześniu 1945 roku, po tym jak w sierpniu na Hiroshimę i Nagasaki spadły bomby atomowe, po tym jak Związek Radziecki przystąpił do wojny, Japonia podpisała akt bezwarunkowej kapitulacji. W Wietnamie w ten sposób powstała próżnia. Francuzi byli słabi, Japończycy właśnie przegrali wojnę, a siły alianckie jeszcze nie zdążyły wkroczyć na tamte tereny. W takiej sytuacji Wietmin błyskawicznie wykorzystał okazję i jeszcze w sierpniu wybuchła rewolucja. W ciągu kilku tygodni siły komunistyczne przejęły kontrolę nad większością kraju i 2 września 1945 roku, czyli w dniu zakończenia II wojny światowej, w mieście Hanoi Ho Chi Minh ogłosił powstanie niepodległej Demokratycznej Republiki Wietnamu. Co ciekawe, w deklaracji niepodległości bezpośrednio odwoływał się do amerykańskiej deklaracji z 1776 roku. Mówił, że ludzie z wszystkich narodów na ziemi są równi od urodzenia, że mają prawo do życia, do szczęścia i do bycia wolnym. Radość z odzyskanej niepodległości okazała się jednak krótkotrwała. Francja, pragnąc odbudować swoje imperium kolonialne, nie zamierzała rezygnować z wpływów w Wietnamie. W marcu 1946 roku Francja formalnie uznała rząd Ho Chi Minha jako tymczasowy, ale szybko podjęła działania w celu odzyskania pełnej kontroli nad dawną kolonią.
Wietmin natomiast nie zamierzał zrzec się władzy zdobytej w wyniku rewolucji sierpniowej, no więc napięcia rosły. Zdarzały się incydenty, które coraz częściej przeradzały się w regularne starcia. Wreszcie w grudniu 1946 roku rozpoczęła się pierwsza wojna indochińska. Był to konflikt, który przez kolejne 8 lat wiązał francuskie siły kolonialne z wietnamską partyzantką. Wietmin, mimo skromnego wyposażenia, wykorzystywał znajomość terenu, no i poparcie ludności wiejskiej. Prowadzono wojnę nieregularną, z zasadzkami, sabotażem, mobilizacją chłopstwa. Francuzi z kolei starali się odzyskać kontrolę nad kluczowymi miastami i szlakami komunikacyjnymi. Z biegiem lat ich pozycja stawała się jednak coraz trudniejsza. Utrzymywanie dużych garnizonów w dżungli i w górach było kosztowne, no a przewaga technologiczna nie przynosiła oczekiwanych rezultatów. Wojna osiągnęła wreszcie punkt kulminacyjny w 1954 roku podczas bitwy pod Dien Bien Phu. Francuzi założyli silnie umocniony obóz w dolinie otoczonej wzgórzami. Spodziewali się zwycięstwa, a tymczasem Wietmin ich zaskoczył. Wciągnięto działa i zaopatrzenie na góry, które otaczały francuską bazę, no i następnie rozpoczęto szturm, zdobywając po kolei umocnienia i w ten sposób zmuszono elitarne francuskie oddziały spadochronowe do kapitulacji. Ta klęska miała ogromne znaczenie symboliczne i polityczne. Francja uznała, że dalsze zaangażowanie w Indochinach nie ma sensu. Jeszcze w tym samym roku w Genewie rozpoczęły się rozmowy pokojowe i ich efektem było podpisanie porozumień genewskich, które formalnie kończyły wojnę. Układ przewidywał czasowy podział Wietnamu wzdłuż 17 równoleżnika. Północ pozostawała pod kontrolą komunistów Ho Chi Minha, a południe miało znaleźć się pod tymczasowym rządem wspieranym przez Zachód. Miał to być podział przejściowy, planowano bowiem w 1956 roku przeprowadzić ogólnokrajowe wybory, które miały zdecydować o przyszłości państwa. Ich przeprowadzenie okazało się jednak niemożliwe. Południowy Wietnam, który zaczęły wspierać Stany Zjednoczone, zaczął budować swoje własne struktury państwowe. W 1955 roku obalono Bao Daia, marionetkowego cesarza, który panował jeszcze w czasach francuskich. Władzę objął Ngo Dinh Diem, który ogłosił powstanie Republiki Wietnamu. Diem był zdecydowanym antykomunistą i miał wsparcie finansowe i polityczne USA, które w tym czasie coraz mocniej angażowały się w walkę z globalnym komunizmem.
Na północy istniała zatem Demokratyczna Republika Wietnamu ze stolicą w Hanoi, czyli państwo centralnie planowane, oparte na ideologii marksistowsko-leninowskiej. Rozpoczęto tam reformy rolne, industrializację i rozbudowywano aparat partyjny. Szybko doszło też do represji wobec przeciwników politycznych i do przymusowych przesiedleń. Co ciekawe, w południowym Wietnamie, którego stolicą był wspomniany na wstępie Sajgon, również nie było dobrze. Reżim okazał się być autorytarnym i represyjnym. Eliminowano przeciwników, prześladowano określone grupy religijne. W efekcie już w drugiej połowie lat 50. zaczęła się partyzancka działalność Wietkongu, czyli Narodowo-Wyzwoleńczego Frontu Południowego Wietnamu. Był to w istocie komunistyczny ruch, komunistyczna partyzantka wspierana przez Hanoi, której celem było obalenie rządu południowo-wietnamskiego. Konflikt powoli, ale systematycznie eskalował. Rząd Stanów Zjednoczonych obawiał się rozprzestrzeniania się komunizmu na inne kraje Azji Południowo-Wschodniej, dlatego rok po roku zwiększał swoje zaangażowanie po stronie południa. Najpierw dostarczono sprzęt i doradców wojskowych, a później w obliczu pogarszającej się sytuacji doszło do zaangażowania regularnej Armii Stanów Zjednoczonych. Natomiast sama Republika Wietnamu, czyli wspomniany nasz Wietnam Południowy, był wstrząsany politycznymi sporami. W 1963 roku Ngo Dinh Diem został obalony i zamordowany w wyniku wojskowego zamachu stanu. Rządy zaczęły przechodzić z rąk do rąk, a równocześnie wzrastała liczba ataków Wietkongu. Wreszcie w 1964 roku doszło do incydentu w Zatoce Tonkińskiej. Amerykańskie okręty zostały ostrzelane przez jednostki północno-wietnamskie i ten incydent, choć kontrowersyjny, choć wciąż budzący wątpliwości, stał się pretekstem do oficjalnego rozpoczęcia interwencji przez Stany Zjednoczone. W 1965 roku USA rozpoczęły regularne działania zbrojne w Wietnamie. Do kraju wkroczyły dziesiątki tysięcy żołnierzy piechoty morskiej, a wkrótce potem także inne jednostki. Rozpoczęto również operację masowego bombardowania północy, która to operacja miała osłabić potencjał wojenny komunistów. Mimo że Stany Zjednoczone miały przewagę technologiczną i zasobową, kolejne ofensywy nie przynosiły oczekiwanych rezultatów. Bombardowano komunistów, używano napalmu, defoliantów, które niszczyły lasy tropikalne. Wszystko było bardzo groźne, ale nie doprowadziło do strategicznego przełomu. Nie udawało się wykorzyć partyzantów Wietkongu z tuneli, które masowo były ryte na południu Wietnamu.
Co więcej, brutalność wojny i rosnące straty zaczęły wzbudzać coraz większe kontrowersje w amerykańskim społeczeństwie. Jak miało się okazać, wojna w Wietnamie stała się jednym z najtrudniejszych konfliktów, z jakimi mierzyły się siły USA. Przeciwnik unikał regularnych bitew, stosował taktykę partyzancką, zasadzki, miny pułapki, tunele, schrony w górach. Tereny górzyste i gęste dżungle działały na korzyść Wietkongu, z kolei amerykańskie dowództwo nie potrafiło skutecznie temu przeciwdziałać. W 1968 roku doszło do wietnamskiej ofensywy Tet, czyli zmasowanego ataku sił Wietkongu i Armii Północno-Wietnamskiej na setki celów w całym Wietnamie Południowym. Choć ofensywa zakończyła się militarną porażką komunistów, to miała ogromne znaczenie psychologiczne. Amerykanie byli dotąd przekonani, że są bliscy zwycięstwu, no a po tej ofensywie zaczęli wątpić w sens dalszej wojny. Po tych wydarzeniach coraz szybciej zmieniały się nastroje społeczne w Stanach Zjednoczonych. Pojawiały się masowe ruchy antywojenne, pacyfistyczne. Po ofensywie Tet wojna stała się politycznie bardzo niewygodna. Rosnące koszty finansowe, protesty społeczne i brak wyraźnych sukcesów sprawiły, że prezydent Stanów Zjednoczonych Richard Nixon zdecydował się na zmianę strategii. Powstała koncepcja wietnamizacji wojny, czyli stopniowego wycofywania się amerykańskich wojsk i przekazywania odpowiedzialności za prowadzenie wojny Armii Republiki Wietnamu. Równocześnie podjęto zakulisowe rozmowy z rządem północno-wietnamskim, które miały doprowadzić do przełomu. Amerykańscy żołnierze zatem stopniowo opuszczali Wietnam, ale intensywność działań wojennych nie malała. W latach 1969 i 1972 siły powietrzne Stanów Zjednoczonych kontynuowały bombardowania. Co ciekawe, także na terytorium sąsiednich krajów, czyli Laosu i Kambodży. Było to spowodowane tym, że komunistyczna partyzantka miała tam swoje szlaki zaopatrzeniowe, czyli tak zwany szlak Ho Chi Minha. Wreszcie jednak po latach przeciągających się negocjacji w styczniu 1973 roku zawarto porozumienie paryskie. Zakładało ono zawieszenie broni, wycofanie się wojsk amerykańskich z Wietnamu i wymianę jeńców. Stany Zjednoczone zobowiązały się wprawdzie zaprzestać bezpośredniej interwencji zbrojnej, ale nie zrezygnowały z udzielania pomocy rządowi w Sajgonie. Ciągle wysyłano broń i niezbędne zaopatrzenie. Natomiast Demokratyczna Republika Wietnamu, czyli Wietnam Północny, zobowiązała się do respektowania istnienia Południa. W praktyce porozumienie okazało się kruchym rozejmem i nie doprowadziło do zakończenia wojny. Po opuszczeniu Wietnamu przez ostatnich amerykańskich żołnierzy w 1973 roku rozpoczęły się zbrojenia i przygotowania do ostatecznej konfrontacji między dwoma państwami.
Demokratyczna Republika Wietnamu miała pomoc ze strony Związku Radzieckiego i Chin, a Republika Wietnamu ze Stanów Zjednoczonych. Południe zmagało się jednak z kryzysem politycznym, korupcją, zmalejącym morale. Po niedługim czasie, jeszcze w 1973 roku, rozpoczęły się lokalne starcia wzdłuż linii frontu. Natomiast wiosną 1975 roku siły północno-wietnamskie rozpoczęły ostateczną ofensywę. Postęp był bardzo szybki. Armia Republiki Wietnamu nie była w stanie stawić skutecznego oporu, co było spowodowane brakami w uzbrojeniu i zaopatrzeniu, słabymi morale, korupcją. Wreszcie 30 kwietnia 1975 roku wojska północno-wietnamskie wkroczyły do Sajgonu. W ostatnich dniach, gdy południe kontrolowało jeszcze swoją stolicę, w pośpiechu ewakuowano tysiące Amerykanów i współpracowników. To te sceny, czyli sfotografowane helikoptery unoszące się nad ambasadą USA, stały się symbolem końca wojny i upadku Republiki Wietnamu. Po zwycięstwie komunistów doszło do zjednoczenia kraju i powstała Socjalistyczna Republika Wietnamu ze stolicą w Hanoi. Sajgon natomiast przemianowano na Ho Chi Minh na cześć zmarłego w 1969 roku komunisty. Choć wojna dobiegła końca, jej skutki były odczuwalne przez kolejne lata. Wietnam musiał zmierzyć się z ogromnym zniszczeniem infrastruktury, z depopulacją, traumą społeczną. W pierwszych latach po wojnie kraj pogrążył się w gospodarczym kryzysie. Dopiero w latach 80. sytuacja zaczęła się poprawiać. Z kolei Stany Zjednoczone przeżyły wstrząs polityczny i społeczny. Zaufanie do władz uległo poważnemu osłabieniu, wojna stała się natomiast symbolem słabości. Społeczeństwo uległo przeobrażeniu. Wietnam przeszedł zatem drogę od kolonii francuskiej poprzez okupację japońską i walkę o niepodległość, aż po wojnę domową i komunistyczne zjednoczenie. Zdobycie Sajgonu i cała wojna miała duże znaczenie symboliczne. Świadczy o tym chociażby nasze polskie słowo oznaczające nieporządek, ale też przewijający się w kulturze zwrot flashbacki z Wietnamu. Zatem kolejnym razem, jak zobaczycie mema z pieskiem na tle charakterystycznych amerykańskich helikopterów w Wietnamie, to już będziecie lepiej wiedzieli, jakie tło historyczne stoi za tym dziełem. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia.